Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do nietypowego odcinka, ponieważ chciałbym was zaprosić do unboxingu. Mamy tutaj dwie rzeczy, które mogą zmienić jakość dźwięku na chociażby ASG Maniakach, ale przede wszystkim na wszystkich filmach, w którym to ja mówię i to ja chcę być słyszalny. Mam tutaj mimo wszystko idealny mikrofon Rode Stereo Video Mic, który jest po prostu wspaniały, chociaż dla mnie. Jednak w chociażby takich ASG Maniakach w lasach nieraz mówicie, narzekacie na szum, czy też po prostu na jakość dźwięku i wtedy przychodzi nam z pomocą coś takiego. Już za chwilę to rozpakowuję, ale żeby nie tracić i męczyć się z tym nożem, to przejdźmy do sztuczki montażowej. Dobra, tak więc paczka rozpakowana. My tutaj mamy dwie rzeczy, które się w niej znajdowały. Dokładnie to były dwie osobne paczki, ściślej mówiąc. Mamy tutaj handy recorder, czyli rejestrator, czy też tak zwany dyktafon Zoom H1 oraz krawat, a dokładnie to mikrofon krawatowy Lavalier. Te dwa mikrofony na pewno znacie, chociażby z różnych super show i każdy prezenter ma taki oto mikrofon krawatowy albo ewentualnie taki, któremu wystaje taka antenka i sobie to na uszy zakłada. W każdym bądź razie, co my tutaj mamy? Przejdźmy do unboxingu takiego już fachowego. No dobra, paczkę mimo wszystko szybko mi poszło, ale otworzyć tutaj nadal trzeba. Mamy tutaj jeszcze trochę taśmy, tak więc podajcie mi 5 sekund. Bo wolę jakoś... Rzadko się zdarza, żebym ja aż tak dbał, kurde, o kurde, ale jak oni to nakleili do choinki jasnej. Żebym tak bardzo dbał jako taką o rzecz. Ok, udało się otworzyć. Nóż odkładamy na spokojnie wszystko. Ok, otworzyliśmy, doszliśmy do środka pana Zooma. To jest scyzoryk Bundeswehry Victorinoxa, jakby ktokolwiek pytał, bo było ostatnio takie pytanie, kiedy się nim posługiwałem. Ok, dojdziemy do środka, mam tutaj jakieś instrukcje i wszystko. O, a tutaj chyba jest nasz wielce wyczekiwany. Tak, opakowanie jest puste, nic więcej nie ma, tak więc to tam sobie gdzieś na bok. Okej, mam tutaj jedno takie opakowanie, jeszcze opakowanie w opakowaniu, niech będzie. Obracam sobie i proszę bardzo, mamy tutaj naszego rejestratora. Opakowany, zapakowany serio szczelnie. Ach, ktoś tutaj serio fajnie składał te tekturowe opakowania, dokładnie to coś, bo to robiła maszyna. Okej, mamy tutaj baterię do tego rejestratora. Ta tektura się na razie nam nie przyda, na bok. I tutaj mamy jakąś instrukcję i wszystko. Prawdziwy facet żyje bez instrukcji całe życie, chociaż podobno nieraz się przydają. Ok, mam tutaj również i kartę microSD 2 giga, jakąś taką do testów. Ja mam własną, ale o tym za chwilę. Jak się używa karty SD, co daje nam wersja, jak ulepszać sobie software. Tutaj mamy installing, jakieś oprogramowanie, instalowanie. Również do tego otrzymaliśmy po chińsku. Jeśli ktoś potrafi chiński, to zapraszam do tłumaczenia. I kilka instrukcji, jak zacząć w różnych językach. Dosłownie w różnych językach, w wielu językach. No dokładnie to w trzech językach. No dobra, niech będzie. No ale w każdym razie instrukcja nam niepotrzebna. My sobie przechodzimy do samej tej rzeczy, również zapakowana. Tak zapakowanych rzeczy to się rzadko widzi. Ja pierniczę, znowu taśma.
Więc moi drodzy widzowie, będzie to mikrofon używany w wielu filmach. Więc miejmy nadzieję, że będzie ok. Przede wszystkim nie chcę tu zrobić unboxingu, a testu, który będzie już kiedyś tam za jakieś kilka minut to zobaczycie ten test w domu, jak i na zewnątrz. Nie chcę testować tego, ten rejestrator jest tylko po to, aby pod niego podpiąć ten oto mikrofon krawatowy. Mikrofon krawatowy będzie podpięty, tutaj oto mamy jacka do Zooma i Zoom po prostu będzie idealnie łapał jego jakość dźwięku. I to mam nadzieję, że wszystko zobaczycie. Więc tutaj to wygląda mniej więcej tak. Fajnie zrobione, lekkie, strasznie, mam strasznie dużo przycisków. Od USB przez wywal do śmieci, start, stop, wcześniej, później ten, głośniej, ciszej. Tu mamy jakieś low cut, auto level, rec format, bitrate mogę zmieniać. Tutaj już nawet sam ten dyktafon ma bardzo dobrą jakość, jak ja tak oglądałem. Tutaj głośniej, ciszej, a tutaj możemy, aby głośniej, ciszej nagrywało od razu mikrofon. Ok, tutaj mamy wejście na baterię. No tą baterię sobie za chwilę włożymy, ale to tam już po co ja mam wam pokazywać, jak baterię się wkładam, to chyba sami wiecie. Tutaj mamy Rode Lavaliera, ja już go troszeczkę otworzyłem, to również było tego, to damy gdzieś to na bok. I mamy tutaj mikrofon krawatowy, strasznie mocne opakowanie. Po prostu, bardzo mocne. Ten mikrofon jest wstrząsoodporny, więc mogę nim wstrząsać, jakbym się chciał. I mamy, moi drodzy widzowie, co nam się pierwsze rzuciło? I love Rode Microphones. Tak się złożyło, że tu mamy Roda Lavaliera. Na aparacie teraz słyszycie właśnie Roda Stereo Videomika. To jest fajna naklejka, ja sobie gdzieś to muszę nalepić. Najlepiej na czoło, co nie? No, niech będzie, będę chodzącą reklamą. Lavalier. Takie oto zwykłe opakowanie tekturowe, jeśli chodzi o zewnątrz. Mam nadzieję, że wszystko fajnie widzicie. A w środku widzimy takie oto specjalną szkatułkę. Szkatułkę, pojemniczek osobny na ten nasz mikrofon. Tak więc dobra, już za chwilę dochodzę co do czego. Tutaj mamy również jakąś instrukcję. I napisane, że kabel posiada Kevlar, ten prawdziwy, bo mamy tutaj nawet taki znaczek R. Nie będziecie widzieć, bo aparat automatycznie ostrości nie łapie. I lepiej tego nie dawać dzieciom, bo się uduszą. No tak więc no dobra, znaczy połkną i się uduszą. Tak chociaż to zrozumiałem. Okej. Pudełko jest wstrząsoodporne, wodoodporne, podobno. Nie będziemy tego testować, bo uwierzcie mi, że nie chcę. Wierzę im na słowo. Otwieramy to jakoś. Strasznie mocne. Zamknięcie. O, ała, moja palec jeszcze się walnął. Okej. Otworzyliśmy i tak to mniej więcej wygląda. W środku mam nadzieję, że wszystko fajnie jako tako widzicie. Zacznijmy od czegoś, co najbardziej się chyba rzuca w oczy. To jest tak zwany martwy kotek. To jest również i na tym mikrofonie. Czy też fachowo mówiąc osłona przed wiatrem. Znaczy fachowo mówiąc, to jest chyba martwy kotek. W każdym bądź razie jest to specjalna osłona przed wiatrem. Taki dodatek do mikrofonu, aby, no, logicznie myśląc, nie było słyszeć, nie było słychać wiatru. Przejdźmy teraz do samego mikrofonu. Się tutaj strasznie znajduje. Wszystko jest ciemne, wszystko jest czarne. Mam nadzieję, że jako tako widzicie. Ja to wolę delikatnie robić. Tutaj mamy sam mikrofonik, on jest taki mały, maciupieńki. Tutaj macie mój mały palec, wielkości małego palca. A <laughs> to jest mikrofon, który jest dosłownie tej samej wielkości. Dokładnie to jest, nie mówiąc, to jest mniejszy.
Ponieważ jest to na samym końcu również nakładka, a mikrofon to jest top. To jest mikrofon, moi drodzy widzowie. Takie coś to jest mikrofon. Porównajcie sobie do palca i ogarniecie, że to jest serio mało. To jest nakładka tak samo jak to. No to o te nakładki to już za chwilę. Ok, co tutaj jeszcze mamy? Oczywiście, jako że jest to mikrofon krawatowy, to specjalny klips, klamrę, żeby zapiąć sobie o kawałek koszuli. Czy też na krawat, jak nazwa pokazuje, ale to można dosłownie w wielu miejscach zapiąć, bez skojarzeń. Ok. I tutaj mamy specjalną przejściówkę Micon 2. Ta przejściówka była do kupienia osobno, ponieważ każda przejściówka ma inaczej, każda przejściówka do innego rekordera. Micon 2 pasuje do Rode Lavaliera i pasuje również do Zooma H1, tak więc to będzie tutaj jak najbardziej pasowało. Ale o tym jeszcze za chwilę. Ok, teraz sam mikrofon. Tutaj mamy takie wszystko w fajnej gąbce trzymane. To jest naprawdę widać, że to jest starannie zrobione i rzeczy najwyższej światowej półki. Tu mamy nasz cały mikrofon, czyli to, co nas interesuje, najważniejsza rzecz na świecie. Wraz z kabelkiem i oczywiście przejściówką. Przejściówkę sobie zamontujemy od razu. Ok, wystarczy zakręcić. No i gotowe. Nasz mikrofon jest gotowy do działania, wystarczy podłączyć, wszystko działa. W środku mamy również i sanitary cleaner, czyli żeby to cało jakoś wszystko ładnie wyglądało, ładnie pachniało i fajnie coś. I coś, żeby nam pochłaniało wilgoć i jakiś dziwny wkrętak. Oczywiście sygnowany logiem Roda. No, w każdym razie jest. Ok. Opakowanie wszystko fajne, doszliśmy do wszystkiego. Nie zostaje mi nic, jak tak naprawdę zrobić testy. I sobie podłączymy tylko to wszystko. I już za chwilę zapraszam Was do testów. Synchronizacja! Dobra, moi drodzy widzowie, w teście mikrofonów nie chodzi o nic innego, jak przetestować mikrofon. To jest chyba dosyć logiczne.
Ubrałem się stosownie do sytuacji, a mój lavalier znajduje się mniej więcej tutaj. Nawet nie wiem, czy go widzicie. Wszystko jest już podłączone i wszystko właśnie się nagrywa. Tak więc teraz nie zostaje mi nic jak przetestowanie mikrofonu.
Lavaliera będziemy testować razem z Rode Stereo Videomiciem, tak więc powinniście dosyć tą różnicę słyszeć. Po tej stronie, czyli po mojej prawej, a po filmie chyba na lewej, w każdym razie, no chyba po lewej,
powinniście widzieć pogrubioną czcionką nazwę mikrofonu, który aktualnie działa. Tak więc, moi drodzy widzowie, zapraszam Was do testu mikrofonu Rode Lavalier i Zooma H1. Mamy oczywiście tutaj Zooma H1, którym możemy machać tym oto rejestratorem jak nam się tylko podoba, bo to nie ma żadnej różnicy, ponieważ mikrofon znajduje się
tutaj i w ogóle się nie rusza. Za oknem pada niestety deszcz
i to dosyć mocno, rzekłbym, że
za mocno, więc niestety w dzisiejszym odcinku nie pójdziemy sobie nagrywać
i nie pójdziemy przetestować Tego oto właśnie ochronnika na wiatr, czy jakby tak zwał, jak zwał, tak zwał. A tylko pogadamy sobie właśnie tutaj przed biurkiem siedząc i gadając o byle czym, a dokładnie to o dupie Marynie, bo tak naprawdę nie mówię o niczym. Mam nadzieję, że ten test jak najbardziej Wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało.
Ten mikrofon, ten Zoom na karcie 2 giga możemy nagrywać 2 godziny 31 minut i 8 sekund bez przerwy, co według mnie jest czasem długim, ponieważ sam mam kartę w domu 16 giga, a nagrywanie ponad 16 godzin to jest dosyć sporo, powiedzmy sobie szczerze. Zwłaszcza że nagrywanie jednego odcinka ASG Maniaka trwa plus minus, mam tam 3-4 godziny materiału.
No to mógłbym nagrać 5 ASG Maniaków, nawet i 6 czy 7, bo dźwięku nie zawsze się nagrywa, zanim bym musiał wyczyścić to, co się tutaj znajduje, co nie jest tak naprawdę żadnym problemem. Tutaj widzicie sobie moje jakże piękne biurko i teraz powinniście usłyszeć dosyć jedną dużą zmianę. Nieważne, gdzie ja się znajduję, jakość tego mikrofonu będzie zawsze dobra.
Jakość tego mikrofonu będzie gorsza, kiedy odwrócę się chociażby do niego tyłem, a sam sobie poszperam po moim Facebooku albo wejdę na
Gmaila, bo wejdziecie mi pewnie na Face'a i nic to nic, on dostanę 1000 wyświetleń znowu, czy też 1000 znajomych. W każdym bądź razie teraz właśnie dalej testujemy sobie tego Rode Stereo Video
Mika. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to walcie śmiało. Ja wolę gadać więcej, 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 jeszcze więcej, ponieważ jest to dosyć ważne. Ok, pójdziemy sobie może gdzieś indziej i zobaczymy, jak ten Rode Stereo Video Mic będzie działał. Przy okazji już widzicie mój
bałagan na biurku. Ja mam nadzieję, że mnie z lavalierze dalej dobrze słychać. W stereo Video Micu znajduje się dokładnie za aparatem.
Jakieś pół metra, teraz jestem już dokładnie obok, teraz jestem już tutaj. Chyba. W każdym bądź razie Zoom bardzo fajnie wygląda, niestety dalej leje za oknami, a ja dalej gadam o nie wiadomo czym i każdy się dziwi, o co temu dziwnemu Stilgarowi chodzi.
W każdym bądź razie zawsze, jak sami wiecie, w ciaśniejszych miejscach dźwięk jest dosyć inny. Aktualnie znajduję się we framudze drzwi balkonowych, a akurat echo tutaj, jeśli ja sam do siebie mówię, ja to sam słyszę, jest większe. Zoom H1 również ma ten plus, że do zestawu dostałem słuchawki, które tutaj widzicie. Możemy je sobie podłączyć do tego Zooma H1 i po prostu będziemy słyszeć dokładnie to, co będziemy mówić. Ale mnie to do końca nie obchodzi. W każdym razie mam nadzieję, że ten test jak najbardziej Wam pasował. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku już wkrótce. Trzymajcie się i cześć. Dobra, moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że ten test jak najbardziej Wam się podobał. Niestety z powodu pogody nie mogę wyjść teraz na dwór i nagrać na dworze w lesie, aby przetestować ogólnie szum i przetestować tą oto osłonkę. A to jest akurat dla mnie jedna z najważniejszych rzeczy, powiem sobie szczerze. Kurde, już mi coś spadło! O, dobra, mam nadzieję, że mnie chociaż dobrze słyszycie. Lavalier fajny, dosyć dyskretny, jakby się uprzeć, można go ukryć w tysiącu rzeczy, co na YouTube jest mnóstwo poradników tego typu.
Tak więc, moi drodzy widzowie, jeśli ktokolwiek by chciał usłyszeć ten mikrofon na zewnątrz, zapraszam już do ASG Maniaków. Ewentualnie, jeśli ktokolwiek jest bardzo zachęcony i zaciekawiony, jak to wszystko działa, piszcie w komentarzu, nie ma żadnego problemu, abym wysłał Wam jakiś dźwięk, ścieżkę dźwiękową nagraną w lesie właśnie za pomocą tego Roda z tą osłonką na wiatr. Tak więc ja mam nadzieję, że to jak najbardziej Wam się podobało. Piszcie swoje opinie, który mikrofon jest lepszy, czy dobrze mnie słychać, czy coś. Pamiętajcie, że Zoom, jak i Rode Lavalier, muszę jeszcze nad tym popracować, muszę jeszcze poznać ogólnie specyfikację. Specyfikację możecie sobie na goglach poczytać. Ja chciałem zrobić przede wszystkim test tego mikrofonu w porównaniu do tego, co mam na aparacie, który jest też bardzo dobrym mikrofonem. Naprawdę, to są już spółki światowe. Tutaj widzisz, że sobie nakleiłem I love Rode <laughs> Microphones. No okej, niech będzie. Tak więc, moi drodzy widzowie, już wkrótce zapraszam Was do ASG Maniaka, w którym to użyjemy tego mikrofonu, który to zmieni tak naprawdę większość moich filmów monologowych, vlogowych, jeśli można je tak nazwać. Mam nadzieję, że jak najbardziej wszystko Wam się podobało. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!